Witam wszystkich. Coś tu jest w drzewie. Nagrywa, nagrywa. Sygnał jest kosmos. Waliłem szpadlem, ale nie chcę tego zniszczyć. Bo po co, nie? Ha, kurwa. Jest coś małego. Chyba. Co to kurwa jest? Coś mamy. Uła. Coś jest. Konkretne będzie chyba. Ale kopałem się tu? A coś tam jeszcze jest chyba. Jazda os! Mam usłyszeni. Nie ma nic, nic. Nie wziąłem szczotki, kurwa. Kurwa, fa. Hmm. Łysy ma szczotkę, to da. Chcę tego zniszczyć. Może być konkretny fant. No jaki? Wpinka. Była jakaś. Ty jesteś? A, poszedł. Nie wziąłem szczoteczki, kurwa. Fa, fa. Ja, to będzie konkretne, nie? Gdzie taki fant będzie. Uwierzcie mi. A jesteśmy tu w tym miejscu, gdzie ten paron wyskoczył, nie? To jest tak zwana karczma, która była z windą w tamtych czasach. Nagramy okolice, pokażemy wszystko. A to jest konkret. Co to jest, nie? O ja pierdolę. Coś pięknego będzie. Fant taki, dobra. Później pokażę to, jak znajdę łysego i wyczyszczę to wszystko ładnie szczotką do zębów, nie? Dobra, pozdrawiam wszystkich, hej.